Już w najbliższy piątek na przygodzickim Góreczniku odbędzie się wielki rybny piknik rodzinny połączony z otwarciem ścieżki edukacyjno-muzealnej prezentującej rozwój wsi i rybactwa Doliny Baryczy. W programie pikniku zaplanowano wiele atrakcji dla dużych i małych, m.in. występy lokalnych zespołów ludowych z gminy Przygodzice, a także oczywiście degustację potraw z karpia. Wszystko z okazji dni tej właśnie ryby.
Historia Dni Karpia organizowanych na terenie samorządów, przez które przepływa rzeka Barycz, sięga kilku lat wstecz. Kult karpia w tejże dolinie to już czasy bardziej zamierzchłe.
Właściwie najwięcej tych imprez odbywa się, jeżeli chodzi o tą wielkopolską część, na terenie gminy Przygodzice. Jest tu oferta sektora gospodarczego restauracji, tak zwana ryba dosyta. Sama nazwa wiele nam mówi, są to kolacje rybne odbywające się w restauracji Lido i w zajeździe Górecznik.
Już w piątek ta impreza zawita do gminy Przygodzice. Wierni telewidzowie na pewno znają historię wspólnego projektu kompleksu Górecznik i Partnerstwa dla Doliny Baryczy. Dzięki pieniądzom zewnętrznym na terenie Górecznika powstała ścieżka edukacyjno-muzealna prezentująca historię rybołówstwa i wsi Doliny Baryczy.
Będzie otwarcie oficjalne ścieżki edukacyjnej i tutaj poprosiliśmy też zaproszonych gości, współpracowników w sumie z projektem, dyrektorów szkół, przedszkoli, żeby na własne oczy przekonali się, co tutaj można, jakie lekcje będzie można tutaj przeprowadzić na Góreczniku.
Jeszcze coś dla najmłodszych?
Będą animatorzy, także dla dzieci też będzie zabawa, będzie muzyka na żywo, także mam nadzieję, że co niektórych poderwie do tańca, byle tylko pogoda dopisała.
Podczas Dni Karpia to właśnie ta ryba jest w centrum uwagi. Tradycja hodowli karpia w gminie Przygodzice kultywowana jest od 700 lat. Jutro będzie można go spróbować pod wieloma postaciami.
Dla wszystkich przybyłych jutro zapraszamy na degustację zupy z karpia gratisowej i karp różnej postaci. Od karpia sauté po karp w różnych sosach, karp na zimno, karp w przystawkach. Zapraszamy i myślimy, że spełnimy Państwa oczekiwania.
Więcej informacji na temat imprezy można znaleźć pod adresem www.dnikarpia.barycz.pl oraz www.smacznykarp.barycz.pl. Patronem medialnym cyklu imprez w ramach Dni Karpia jest Telewizja ProArt.